Ho, ho, ho! Kto tutaj był grzeczny, ja się pytam. A ty, ty byłaś grzeczna, byłeś! Wyrzucam tą rózgę, a dla grzecznych dzieci coś mam fajnego! Nowa podkładka Smilandia! A tutaj mamy czapkę renifera z rogami! Jeszcze do tego dwie pocztówki! Jedna Wesołych Świąt i druga Smilandia! Oraz nowe skarpetki Shiba! Oj, będzie wam ciepło w stópki! Jeszcze rękawiczki Smile Team! To teraz wam będzie ciepło w paluszki! Jeszcze największe kot Smilandia! To nowy kot Smajslowa i całej ekipy! Ale mięciusi, mięciusi, mięciusi. Te wszystkie rzeczy znajdziesz na sklepie smajslow kropka p l, link w opisie.
O nie, widzowie, mamy problem! Grinch mnie zamknął za kratami i chce zepsuć święta! A najgorzej, chce zabrać wszystkie prezenty! O, tutaj mamy prezenty pod choinką, ale on stoi i chce je wszystkie zabrać, żeby zepsuć całe święta. O nie, ale ja mam też tam takie fajne prezenty. Ja chciałem, wiecie, samochód i chciałem jeszcze telefon i, i pieniążki, ale on to wszystko zabierze i nic nie dostaniemy. Nie możemy na to pozwolić. Klikamy graj, a wy kliknijcie łapeczkę w górę. Dawajcie teraz łapeczkę w górę. Okej, pojawiliśmy się. Jesteśmy w środku w pokoju Grincha. Patty też tutaj cię złapał.
Smajslow, ty też tutaj jesteś?
Tak, on mnie złapał i ciebie. Chce rozwalić nasze święta i zamknął drzwi, z których nie możemy wyjść.
Mnie też.
To jest pokój Grincha. On tu trzyma wszystkie prezenty.
Zabrał wszystkie dekoracje, zobacz, i prezenty, no wszystko z- wziął.
On wziął to do siebie i on to trzyma, gdzie mieszka. Patrzcie, to jest pokój Grincha, to jest jego dom, jego jaskinia.
Ej, zobacz, on tu śpi. Musimy być cicho.
A zasnął, widzę, faktycznie.
Więc mamy okazję, żeby uciec stąd.
Jak on chrapie. Słyszysz, jak on chrapie?
On strasznie chrapie.
Ja. No i zobaczcie, i ale on trzyma w rękę, ej, w ręku on ma taką wielką rózgę.
Chyba mam mocny sen.
Ej, on wziął rózgę dla niegrzecznych dzieci i se fajnie śpi. Oj, Patty, nie stawaj, gdzie ty mu stajesz?
Dobra, dobra, bo ja chciałam zobaczyć, ale nieładnie pachnie.
Uważaj. Uważaj, jaki, jaki on wstrętny, jakie ma właśnie oczy żółte. I patrzcie, wszystkie <gasps> prezenty, ile prezentów on ma, cały wór zabrał. O nie, serio nie, nie.
Nawet kartony, w których trzymałam dekoracje świąteczne, no wszystko wziął.
Zabrał, ale patrz, cały worek prezentów wszystkim dzieciom i nam też zabierze.
Taka słodka przytulanka tu jest.
Ucieknijmy, spróbujmy uciec, mamy jakąś strzałkę, okej, ja tutaj wejdę. Dobra, idziemy, chodź Patty, chodź Patty, idziemy. Ej, co jest grane? Eee, czemu tak?
Ej, my musimy we dwójkę.
Ej, zaraz, zaraz, weź z tego, no podejdź do mnie, podejdź do mnie, patrz, podejdź do mnie.
To jest współpraca.
Ej, nie możemy przejść. O, i teraz ty nie możesz przejść.
No.
Musimy razem współpracować, abyśmy to razem przeszli i uciekli z tego domu Grincha. No dobra, to spróbujmy. Teraz ja wchodzę na właśnie ten przycisk i teraz ty możesz przejść.
O, ja mogę przejść, tak.
Okej, dobra, to będzie taki teamwork, let's go, dobra, a teraz musimy zejść na dół, skaczemy, szybko uciekamy, let's go, uciekamy, uciekamy.
Wow!
Okej, teraz tutaj nie można przejść, ej, nie można przejść, a, padłem.
Dobra, to teraz y, kto klika? <gasps> Uważaj!
Okej, dobra, to teraz musisz, <gasps> wyleciałem gdzieś, co jest, ej, widziałem u góry.
No nie, musisz zacząć od początku.
Ile tam pomieszczenie jest, dobra, o no, od początku. No, no to w takim razie czekaj, weź mi stań, stań tutaj mi.
Dobra.
Okej, teraz ja mogę przejść, patrzcie. Dobra, i teraz ja tobie muszę kliknąć i teraz ty możesz przejść, no, dawaj, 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 dawaj.
Dobra, idę, idę, tylko nie rób mi pranka, no nie wiedziałam, ja cię znam, no.
Ahaha, zszedłem. Zszedłem, zrobiłem pranka, Patty, haha.
Uwaga, no weź mi kliknij, no.
No chodź, chodź, Patty, chodź, Patty, chodź, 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 chodź.
<laughs> Nie, no nie!
<laughs> Ale specjalnie, specjalnie.
Wiedziałam, że to zrobisz znowu.
Brrr, dobra, ja se idę, cię zostawiam na razie. Haha, idę se.
A to tam sobie sam nie pójdziesz.
O nie, nie pójdę sam, potrzebuję ciebie.
<laughs> Potrzebujesz mnie.
O nie, najgorzej, potrzebuję Patty. A, myślałem, że pójdę sam, ją zostawię, ale nie da rady. No dobra, no to w takim razie, ej, moja kamerka była w ogóle była, yy, dobra, już, już unormowałem. Dobra, wziąłem kamerkę, dobra, teraz uwaga, chodź, chodź, chodź. Dawaj, dawaj, dawaj.
No tylko już mnie nie spuszczaj, no. O, dobra, udało się.
Nie będę cię spuszczał, chodź, chodź. Teraz ty musisz mi tutaj stanąć.
No dobra, niech ci będzie.
I dobra. Idę, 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 raz, dwa, trzy, raz, dwa. A, nie spadł. Teraz ty mnie prankujesz.
<laughs> Dobra, no idź już. Nie będę taka.
Specjalnie, dobra, idziemy teraz tu. Okej, szybko zasuwam do góry, teraz ja tobie, teraz ty wschodzisz, ja tobie. Okej, razem współpracujemy i razem uciekamy.
Dobra, idę, biegnę. To jakieś schody są normalnie.
Klikajcie łapeczki w górę. Ej, kto nie lubi Grincha, to klika łapeczkę, a kto lubi święta, to klika subika. Pamiętajcie o łapeczce, subiku dla Patty tak samo i wpadajcie na nasze grupy, pamiętajcie, bo my przechodzimy dalej, mamy taką strzałkę. O, i tutaj możecie kliknąć łapeczkę. I pamiętajcie, żeby też wejść na moją grupę Smile Team. E, tutaj fajne takie bluzki są eleganckie, także wpadajcie, link macie w opisie. Dobra, do mojej grupy i uwaga, rozwaliliśmy ścianę, przechodzimy dalej. <gasps> Yo, teraz idziemy.
Wow.
Okej, tutaj trzeba coś stanąć, czekaj, a ty musisz przejść.
Ej, czekaj, tu jest... Aha, ja muszę przejść tędy, czyli ja idę tą stroną.
Okej, ty musisz przejść, tak?
Dobra, kliknęłam ci.
I teraz tutaj ja muszę iść, wejść tutaj.
Możesz iść.
Dobra, i teraz ty mi musisz kliknąć. I teraz ja przechodzę, ale razem współpracujemy, co?
Proszę.
Fajnie. Teraz biorę klucz.
Ej, dobra, ej, co to jest? To są klucze?
Ej, ten klucz trzeba włożyć, uwaga.
Ej, ja też mam.
Wkładamy! Pom, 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 jest! I para skłódka spadła.
Jest, udało się.
Dobra, idziemy teraz tutaj, musimy, ja, ja stanę, teraz ty idź, no, no.
Dobra, idę.
Patty przechodzi, ale patrzcie, wszystko, on zamknął nam drzwi, nie? Z deskami i przybił.
Ej, tutaj słyszę jakiś śmiech.
Dobra, teraz idę, idę, idę. To pewnie Grinch się śmieje. O, ej, słyszę, ej, nie, on chrapie.
On chyba czeka za drzwiami albo śpi.
Ej, słyszę. Słyszę to, słyszycie? On wi, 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 wi.
No, on tam jest.
Dobra, ej, co teraz trzeba zrobić?
Musimy uważać.
Dobra, chodź, chodź. Ej, jak tu przejść wtedy? Drzwi się nie otwierają?
Jest, otworzyły się. Musisz kliknąć na nie kilka razy.
A, a, okej, okej. <gasps> Grinch se zasnął.
Uważaj, on tu śpi.
Patrz, jak śpi, jak on robi.
Ej, ale ma pozycję do spania, co?
Ale on se śpi, on nie wie, że uciekamy. Właśnie, i on se zasnął.
No.
<laughs> Ale dobra, dobra.
Dobra, to to jest dobry moment, żeby z tego skorzystać i uciekać.
Teraz szybko.
Dobra, trzy.
Dawaj, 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 szybko uciekaj. A, wstał!
Biegniemy!
A, uciekaj, Patty, uważaj!
Aaaa!
A, O nie, o nie, o nie, wstał, wstał, wstał.
O nie, jaki on szybki! On ma takie długie nogi!
<laughs> Szybko, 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 w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi.
Biegnę, staram się!
<laughs> Musimy uciec.
<laughs> Szybko!
A, Grinch nas goni, zostaw nas.
Jakie on ma długie nogi!
A, dobra, dobra, uciekamy, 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 chodź teraz tutaj. O, jest, zasnął.
Jest, jest, jestem!
Teraz zasnął sobie z powrotem, patrzcie.
Ej, na stojąco! Ej, można do niego się cofnąć?
Mi, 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 mi. A, co jest, złapał mnie, nabrał mnie, co to było?
<gasps>
Ej, złapał mnie, lol.
Ej, wszedłeś w niego?
No, za, jak wszedłem do niego, to mnie złapał. Dobra, uważajmy. Okej, musimy teraz przejść dalej, idziemy tam dalej. I teraz sobie przechodzę tędy. Okej, idę, teraz musisz mi dać pomarańczowe.
Proszę bardzo.
Dobra, i teraz tutaj. I ja tobie daję niebieskie i ty przechodzisz. Ale razem fajnie współpracujemy, nie? Small, slow, let's go.
No, w parze siła.
Patty, dawaj, jak fajnie.
Beze mnie byś nie dał rady tutaj, a ja bez ciebie nie.
No, ej, nasza para jest najlepsza normalnie. Nasza para rządzi, jesteśmy najlepszą parą na YouTube i w Robloxie. Ha.
Tak.
Tak jest, dobra, idziemy teraz tu. Okej, musimy tu przejść. O, wywalamy to i idziemy do wentylacji.
Przez wenty. O, udało się.
Uwaga, teraz tutaj musimy przejść, teraz tu. <clears throat> Gdzie my teraz musimy przejść, w lewo czy w prawo? Może tędy?
Ej, właśnie nie wiem.
Nie, zamknięte.
Ej, to jest chyba ślepa y, uliczka, to chodźmy tędy.
Tak, tutaj nie da rady. Dobra, idziemy tam. Dobra, ale...
Ej, dobra, tutaj, tutaj, tutaj za mną. Jest.
O, co tu będzie? O nie, teraz mamy na trzy przyciski.
Wow! Ej, to będzie trudniejsze.
<gasps> Ej, to będzie...
Zobacz, jakie trudne, to trzeba skakać.
To będzie mega trudne, co my mamy?
To ty chcesz skakać?
O nie.
Dobra, to ja cię będę trzymać.
Da, da, dotrzymaj, trzymaj. Okej, lecę, lecę, lecę.
Próbuj.
Dobra, Patty, teraz szybko włączaj.
Uda ci się.
A, pff, nie, no spadłem.
No nie, to, to, to nie ja zrobiłam.
Tragedia. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Uwaga, skaczę tutaj. Musimy się skupić, bo później będziesz musiała zmienić przycisk. Dobra, teraz uwaga, przeskakuję, hops.
Uwaga, skacz. Aha, jeszcze cały czas niebieski muszę trzymać.
No, teraz czekam, trzymaj, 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 trzymaj.
Ja już chciałam iść na następny.
Uwaga, skaczę! Pum! Okej, podskoczyłem.
Dawaj!
Dobra, włącz zielony, włącz zielony, włącz zielony.
Ale jak przecież spadniesz?
A, dobra, to nie.
<laughs> No właśnie, teraz dopiero mogę.
<laughs> No teraz zielony. Okej, dobra. Bo chciałem tam przeskoczyć w takim odpowiednim momencie. Teraz, no i teraz.
Już? I ostatni pomarańczowy, proszę bardzo, czy żółty?
Okej, idę teraz ja tobie muszę klikać. Czyli teraz ja muszę tobie klikać niebieski, żebyś przeszła dalej. Patrzcie, stoję.
Tak jest.
I teraz Patty tam idzie daleko, patrzcie. No, tam musisz...
Czekam!
O!
Tylko muszę poczekać aż... Ej, tylko stój, dobra?
Jo, ej, prawie ci spadłem. Jo, ej, prawie...
Nie rób mi żadnego pranka, bo to jest trudne, żeby przejść.
Prawie wyszedłem. Dobra, mów kiedy, mów kiedy. Dobra, trzymam ci, trzymam ci.
Okej, okej.
Ale jest mega ciężko. Dobra, i musimy dojść do samego końca, nie? Teraz...
Jestem teraz zielony!
Zielony, okej, już, proszę bardzo, zielony.
Uhu, dobra, idzie mi bardzo dobrze. I ostatni.
Teraz tu, okej, dawaj, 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 Patty, dawaj, Patty.
Jest, udało się!
U, jo, ale ci szybko odskoczyłem.
I znowu kolejne. Dobra, teraz ty mi trzymaj. Haha.
Okej, teraz ja ci trzymam zielone. Dobra, pierwsze zielone.
Zielony.
Teraz czerwone.
Czerwony.
Dobra. I teraz niebieskie.
Niebieski.
Tak. I przeszłaś.
Dobra.
I teraz ty mi.
Proszę bardzo.
Zielone. Czerwone. Dobra. I niebieskie. Woohoo! Ale fajnie.
Woo!
Współpraca razem. I teraz idziemy.
Ej, fajna ta gierka.
Ej, tam mamy prezenty. Choinka. Tak jest, choinka. Fajna gierka. Teraz tutaj ja przechodzę na zielone. Teraz ty.
Dobra.
Dobra, idziesz tutaj.
Lecę na platformie.
Uważaj tam.
Ej, znowu są tam wenty. Ciekawe, dokąd wyjdziemy tymi wentami.
I prezenty trzeba zabrać. I prezenty przy okazji bierzemy.
No właśnie, nasze prezenty.
Uuu, okej, przeskoczyłem. I teraz
Musimy je odzyskać przede wszystkim. I choinkę muszę zabrać też.
lecimy, let's go, teraz tutaj dalej. Hops, i prezenty musimy zabrać, nasze prezenty. Biorę ten prezent, ten też, ten też.
No i moją choinkę, bo mi też ukradł wszystkie ozdoby, no.
No, no, on kradnie nam, teraz tutaj musimy wejść do wentylacji. O nie, nie wiem gdzie teraz lewo, nie, prawo. Okej, idziemy tu, tam są deski znowu przybite.
O, to jest trudniejsze.
On ma komputer, jo, on wszystko patrzy. On podgląda na komputerze.
<gasps> Co za monitoring! Ej, tu można coś kliknąć?
On założył monitoring na święta, żeby każdemu zepsuć właśnie. Patty, nie klikaj tych, bo zepsujesz święta.
No dobra, masz rację.
Właśnie, bo on patrzy, podgląda nas wszystkich, ten Grinch jest przebiegły i ma tu zdjęcie, patrzy Grincha i tutaj ma lizaki, i jo, i prezenty wszędzie ukradł, ale to on jest, rozwalamy te deski, okej, i przechodzimy dalej. A teraz ja, y, weź mi trzymaj, ja tu przejdę.
Dobra, idź.
Dobra, idę, idę szybko, teraz y, fioletowe. Dobra, i teraz biegnę, y, szybko, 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 ale jest coraz ciężej. Teraz ja tobie klikam, zielone, dobra, i teraz ty biegniesz.
Zielony.
I ja teraz muszę kliknąć fioletowy.
Fioletowy.
I teraz Patty biegnie, dobra, nie spadnij, musimy uważać, nie?
No, tylko stój do końca. Okej, dobra.
Teraz yy, czerwony!
Dawaj, biegnij!
Teraz czerwony biegnę, biegnę, let's go. I teraz zielony, yy, niebieski. <laughs> Niebieski, teraz czerwony.
Niebieski! I znowu czerwony?
No, niebieski, czerwony, niebieski, czerwony, niebieski.
Dobra. No uwaga, już mogę?
Dobra, już. I teraz niebieski, teraz niebieski, teraz czerwony, teraz niebieski, czerwony, niebieski, czerwony, niebieski, czerwony.
Dobra. Czerwony! Ej, bo ja chcę przejść!
<laughs> Ej, patrz co się robi, patrz na to, widzisz to? Niebieski, czerwony, niebieski, czerwony, dyskoteka robię, patrz, dyskotekę robię.
Ej, no, co to za dyskoteka jakaś?
<laughs> Ja skaczę sobie po przyciskach i one się włączają i włączają. A teraz niebieski czy jaki? Czerwony. Okej, czerwony.
Idę!
Teraz niebieski.
Niebieski?
Dobra, dawaj, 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 teraz czerwony.
A no nie!
To jest, spadłaś?
No za, no za szybko zrobiłeś.
Dobra, niebieski, czerwony, dobra, czerwony teraz. Ej, piosenkę trzeba zrobić. Niebieski, czerwony, no.
Niebieski?
Teraz niebieski. Dobra, i teraz czerwony.
Czerwony?
Teraz niebieski.
<laughs> Niebieski?
I jest, i czerwony. <laughs> Dobra, teraz mamy zielony, zielony.
No dobra. Dawaj.
Teraz musimy wejść do góry. Uwaga, teraz hops, proszę, zaskakuję. Dobra, i teraz musimy... Jo, ale tu jest mega ciężko. O, mamy jakiś przycisk, to dla ciebie, teraz ty. Daj, biegnij, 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 wskakuj. Dobra, o, da, jest, weszłaś. Okej, fajnie, teraz idziemy dalej. Co mamy tutaj?
Ej, co to za... Woda może dotykać tylko wody, lawa może dotykać tylko lawy.
Lawa dotyka się lawy. A, teraz ja jestem lawą, a ty jesteś wodą. Dobra, no to teraz ty mi skaczesz. No a teraz ja przeskakuję. Ej, patrz na to, jak my sobie pomagamy. Czyli ja dochodzę do lawy, ty przeskakujesz jako woda. Ej, jestem lawa, a ty jesteś woda.
No, dawaj.
Jaka ładna jesteś, patrzcie, jaka Patty.
O, dzięki, ja jestem wodą.
Ale fajnie, woda, a ja lawa. Ej, to dopasuje. I teraz ty przeskakujesz. Dobra, i hops, hops, i teraz idziemy. Uwaga, wchodzimy do środka zjeżdżalnia!
Ej, tu jakiś wodospad.
Aaaa, wow, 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 ale, ale spadłem.
Wow, w dół.
Ale walnęliśmy. Patty, ty weszłaś. Wal, walnęłaś do mnie. Dobra, i teraz musimy zrobić parkura.
<laughs> Tak.
Okej, tu mamy przycisk. Bum. E, teraz czekaj, tu musisz tu stanąć na przycisku.
E, czekaj, ja, a ja muszę z tamtej strony iść, dobra.
O nie, spadłem!
No nie, nie udało się.
Najgorzej. Dobra, jeszcze raz trzeba. Wow, gdzie lecę? Ej, poza mapę. Ty tam na końcu tam coś jest, jakąś wysepkę widziałem.
Wysepkę widziałem, dobra, musimy dojść do samego końca, okej, teraz ja idę. Ej, widzowie, a wy możecie pójść bo na mój sklep, słuchajcie, nowe puzzle są. Smilandia puzzle wleciały do ułożenia, jestem ciekawy, czy wy ułożycie moje nowe puzzle. pięćset elementów, sprawdźcie, wejdźcie i nowe rzeczy się pojawiły. Czapki Świętego Mikołaja, czapki Renifera i też kod Smilandia. Nowe rzeczy czekają na was, link w opisie smajslow kropka p l. Także czekam na was na sklepie, Patty też tam jest, jest.
Oczywiście, że tak.
Dobra, i teraz idziemy tu, okej, muszę uważać, tu jest woda, tu jest woda, teraz tutaj ja ci klikam. Zielone ty przechodzisz po prawej, a ja przechodzę po lewej, o.
Dobra.
I teraz daliśmy radę, fajnie, drzwi tutaj mamy zamknięte, dobra, idziemy.
O, tutaj są też trzy przyciski.
Trzy, oj, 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 dobra, teraz ja szybko biegnę i teraz fioletowy, go. Teraz fioletowy, szybko przyspieszamy tempa i teraz zielony.
Dawaj, biegnij!
Dawaj, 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 zielony, zielony.
Zielony!
Okej, biegnę, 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 ale jest ciężko, oj, widzę exit. Ej, nie, co ty zrobiłaś, Patty?
Ej! <laughs> Myślałam, że już koniec.
O nie, źle to zrobiłaś. Tam będzie exit, teraz mamy blisko chyba wyjście, doczekaliśmy się. Daj.
Dobra, biegnij.
Ej, to było nawet i ciężkie, ale, ale dobrze współpracujemy.
Powiedz, jak skończysz.
Zostało teraz fioletowe. Okej, fiolet i teraz zielone. Dobra, i teraz fioletowe, fioletowe teraz, Patty.
Jak fioletowe?
<laughs> Tu jestem! <laughs>
Aha, no to mów mi.
Padłem specjalnie. Dobra, i teraz zielone. Uwaga, uwaga, teraz trzymaj, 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 trzymaj. I dobra, ja teraz idę. Dobra, okej. Dobra, uwaga, niebieski, okej, dawaj, idź.
Niebieski.
Dawaj, Patty. Dawaj, dawaj, chodź.
No, <laughs> ej, w ostatnim momencie.
<laughs> Ej, przeszłaś, dobra, teraz fioletowy, teraz fioletowy, teraz zielony, dawaj, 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 Patty, dawaj.
<laughs> Ale nie spuszczaj mnie, błagam, no.
Tylko skacz, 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 skacz.
Jest.
Jo, ale miałaś farta, widziałaś?
Ej, na krawędzi byłam, serio.
Ej, na krawędzi, ja Patty tutaj normalnie...
O nie!
Co? Co się stało? Co się stało? Gdzie jesteś, Patty? Co się stało? Gdzie? O nie.
Jestem uwięziona.
Patty, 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 gdzie jesteś?
Jestem w pułapce.
Co? Ej, już biegnę po ciebie, Patty! A, co jest? Złapał przed wejściem exit, to była pułapka!
O nie!
O nie, Grincha złapał! O, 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 o.
Jaki on jest przebiegły!
Idzie Grinch! Idzie Grinch! O nie, tylko nie to!
Skacz, aby uciec, musimy chyba skakać.
Skacz, aby uciec, okej, jest, rozwaliliśmy to.
O, jest, rozwaliło!
Dobra, on nas uwięził, bierzemy teraz bazukę i szybko, ej, z Grinchem walczymy!
Ej! Co to jest? Mamy to wziąć?
Z Grinchem!
A!
O nie, Grincha zaatakuje! O, o, mamy problem, Grincha złapał, to była pułapka przed wyjściem, ale nas chwycił.
Zostaw mnie! Przecież ile on ma życia, to jest ciężkie, w co mu trafiać?
O nie, o nie, coś tu nawala teraz, on czymś nawala, patrz, czerwone tutaj jest. A, muszę uważać, uważajmy, żeby nie paść, nastrzelam w niego, a masz głowę, pom, pom, nawalamy tego Grincha.
O nie! O nie, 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 tylko nie to. Ile już masz?
O nie, dobra, ma sześćset życia ma. Dobra, uciekam teraz tędy.
O nie, to ja mam osiemset szybko!
Okej, pięćset, pięćset życia. Dobra, dobra, a tu uciekam, on mnie goni, jaki wielki on jest. Grinchu, zostaw, nie zepsujesz świąt.
Zostaw mnie!
Ja cię rozwalę, ja cię rozwalę, ja cię rozwalę.
A!
A masz, a masz, a masz, a masz, masz, padaj!
Nie zepsujesz mi świąt, ja uwielbiam święta!
Pum, rozwaliłem go! Jo, rozleciał się.
Nic nie zepsujesz!
Rozleciał się, rozwaliłem go. Jo, ale fajnie, woo!
Uuu, u mnie też!
Daliśmy radę, jest, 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 woohoo! I teraz tam mamy wyjście exit, chodź Patty, musimy stąd uciec. Z domu Grincha uciekamy.
Tak, idziemy robić święta!
Uciekamy robić święta, wywalamy te deski i przechodzimy dalej. Uwaga, uwaga i jesteśmy!
Jestem!
Woo!
Woohoo!
Wygraliśmy, ja se tutaj tańczę, let's go. Sigma boy, Sigma boy, patrz jak fajnie, ale se tańczę, ale se tańczę. I yo, daliśmy radę, a tu Grinch z tyłu za nami jeszcze stoi.
On jeszcze żyje! O, o, dobra, on jeszcze z tyłu z nami jest, ale daliśmy radę i mamy na końcu, jesteśmy na wysepce i mamy zabawne przedmioty, możemy się bawić. Mamy laserowy pistolet, o, fajnie, ale czekaj, on jest za Robuxy! O nie, serio?
O nie, to wszystko jest płatne.
O nie.
Można zostać Grinchem?
Patrz, można Grinchem zostać.
O nie.
Ej, patrz, zostań Grinchem.
Nigdy bym nie chciała.
Ej, faktycznie zostań Grinchem. Dobra, mam pomysł. Widzowie, kto jeszcze został? Słuchajcie, kto jeszcze ogląda? Mam taki pomysł, jak wbijecie pod tym filmem, teraz pod tym filmem, dwa tysiące, albo no dwa tysiące łapeczek, dwa tysiące łapeczek, nie? Dwie łapeczki, to wtedy zostanę Grinchem. O tutaj serio zostanę Grinchem i zepsuję święta. Ale to od was zależy. Ej, Patty, co ty na to? Co ty na to, Patty?
Tak jest, możemy tak zrobić.
Ej, dobra, klikajcie łapeczki, a serio zostanę Grinchem. Będę Grinchem, ale na innej grze i będę psuł wszystkim święta na każdej grze. Chcecie to zobaczyć? To klikajcie łapeczki, będzie na pewno superaśnie zabawnie. No i wtedy ja będę właśnie nim i zobaczycie, co zrobię. Także klikajcie łapeczki, subskrybujcie, wpadajcie na moją grupę SmileSlow Team. Mamy fajne grupy, linki w opisie. O, i tutaj jeszcze mamy, czekaj, darmowe narzędzia, tu są darmowe. Super skok i super prędkość. Pół, ale wyskoczyłem, patrzcie, jak wysoko skaczę. Jo, możemy tu wyskoczyć, patrz, Patty.
No wow! Ej, możemy wrócić na mapę.
Uhu! Lecę, skaczę! Jo, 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 jo! Aaa, wypadłem!